Dlaczego zostaję w akademiku? Ponieważ szukam pracy. Będę pracował podczas wakacji, ponieważ muszę sobie wyrobić staż. Jestem informatykiem tak swoją drogą, także w moim zawodzie wymagany jest staż jakiś tam wcześniej. Nie znajdę później pracy jako absolwent bez stażu pracy w jakimś tam dziedzinie informatyki. Tylko dlatego zostałem.
Ja zostałam w akademiku, ponieważ szukam pracy. Znaczy się już pracę znalazłam, no ale no myślę, że na wakacje jest dobrze zarobić trochę sobie właśnie e, <laughs> pieniędzy. No i tak po prostu wyszło. No a poza tym no pracę magisterską piszę. Także tutaj mam internet i to jest mi bardzo takie niezbędne do życia. No, znajomych mam tutaj, także no to dużo powodów przeważyło.
Zostałam tutaj dlatego, bo e, niedawno byłam na rozmowie kwalifikacyjnej, no i przebiegła ona pomyślnie. Właśnie niedługo zaczynam pracę. Będzie to praca w moim zawodzie, także jestem bardzo zadowolona. A wybrałam akademik z tego względu, że mieszkam tutaj całe pięć lat. No i odpowiada właśnie mi tutaj cena tego jest znacznie niższa niż wynaj-, jeżeli się wynajmuje pokoje gdzieś indziej.
Ja zostaję w Bydgoszczy, ponieważ y, szukam pracy na wakacje i, i będę mam nadzieję, że znajdę coś tutaj w Bydgoszczy i dlatego zostałam.
Ponieważ trzyma mnie tutaj praca. Co prawda tylko na weekendy, natomiast w miarę upływu czasu będę szukał czegoś nowego.
A wy to już A na którym Ja nie studiuję.
Nie wiem.
Nie? Wprowadziłam się do akademika dopiero przed chwilą, dlatego że odpowiada mi tutaj cena, mam możliwość poznania nowych ludzi, a także znalazłam sobie pracę w Bydgoszczy na okres wakacji.
Cześć, zostałem na wakacje w akademiku, ponieważ pracuję tutaj cały czas, w sumie od października tamtego roku. Również bardzo dużo przyjaciół zostało tutaj, więc myślę, że będą fajne wakacje.
Więc tak, po pierwsze to mam bardzo dużo znajomych, więc przyjaciele to przede wszystkim. Po drugie praca, za każdym razem wakacje pracuję, więc to jest dla mnie najważniejsze. Tym razem udało mi się dostać pracę w Bydgoszczy w Polsce, bo za każdym razem dwa, dwa razy z rzędu, dwa lata wyjeżdżałam do Anglii, więc no przede wszystkim praca, to dlatego zostaję.
W takim razie głównym powodem, dla którego zostałem w akademiku, jest to, że mam dodatkową pracę, która jakby pomaga mi zdobyć pieniądze na przyszły semestr. Dodatkowo chciałbym skończyć pracę inżynierską, na którą mam czas do końca lutego. Jeżeli sprężę się w jak najszybszym czasie, uda mi się w miarę wcześnie złożyć podanie na następną uczelnię. I to są, są najważniejsze powody.